Wiadomo, że następujące równanie ma dwa rozwiązania. My musimy je wyznaczyć. Żeby to zrobić, to najprościej chyba będzie po prostu wymnożyć nawiasy po lewej stronie, nawiasy po prawej stronie, potem wszystko przenieść na jedną stronę i maksymalnie uprościć taką sytuację. Czyli zaczynamy od wymnażania nawiasów po lewej stronie, każdy wyraz razy każdy, 2x razy x to będzie 2x kwadrat, 2x razy minus 2 minus 4x, minus 1 razy x to będzie minus x i jeszcze minus 1 razy minus 2 to będzie plus 2. To się równa i po prawej stronie mamy tak, 1 razy x to będzie x, 1 razy 2 plus 2, minus 2x razy x to będzie minus 2x kwadrat i jeszcze minus 2x razy plus 2 to będzie minus 4x. Zobaczmy, czy coś nam się tutaj nie zredukuje. Dwójki. Tu mamy plus 2 i plus 2 także po prawej stronie, także po przeniesieniu te liczby się odejmą. Również minus 4x po lewej stronie i minus 4x po prawej stronie. Również po przeniesieniu te wyrażenia się odejmą, a reszta już się nie odejmie, ponieważ tutaj mamy 2x kwadrat, tu mamy minus 2x kwadrat. Jak przeniesiemy to minus 2x kwadrat na lewą stronę, to zmieni się znak z minusa na plus, czyli będziemy mieli 2x kwadrat plus 2x kwadrat, w sumie 4x kwadrat. I z x-ami sytuacja wygląda podobnie. Minus x, jeszcze plus x z prawej strony przeniesiony na lewą ze zmianą znaku to będzie minus x, czyli w sumie będą minus 2x. To się równa 0. No i teraz możemy jeszcze podzielić to równanie stronami przez 2, żeby uprościć współczynniki. Otrzymamy 2x kwadrat minus x równa się 0. No i teraz już rozkładamy na iloczyn czynników. Wyciągamy wspólny czynnik przed nawias. X w nawiasie zostanie z pierwszego 2x, z minus x zostanie minus 1, to się równa 0. Iloczyn dwóch wyrazów jest równy 0, jeżeli jeden z nich albo drugi się wyzeruje, czyli albo gdy x jest równy 0, albo też gdy ten drugi nawias, czyli 2x minus 1 jest równe 0. Tu mamy już jedno rozwiązanie naszego równania, no a z tego prościutkiego równania liniowego wyliczymy drugie rozwiązanie. 2x równa się 1, czyli x równa się 1 druga. No i to jest drugie rozwiązanie naszego równania. Czyli mamy 0 i 1 drugą i takie odpowiedzi mamy podane w podpunkcie B.